Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na naszym kanale. Witam na kanale INVEX REMEDIES. Dzisiaj chciałem zaprosić na trzeci wykład domowej diagnostyki, która jest poświęcona jednemu z najbardziej istotnych i dotyczących absolutnie wszystkich nas objawów, mianowicie dotyczy to naszego PESEL-u. Wiadomo, że mając na myśli PESEL, czy używając słowa PESEL, był to po prostu skrót myślowy, w którym określałem nasz wiek. I pomimo, że wiek najczęściej kojarzy się z czymś, co po upływie iluś lat, które mamy, może dla wielu osób być czymś wstydliwym, natomiast uważam, że po pierwsze, nigdy nie należy wstydzić się swojego wieku, a co najwyżej zastanowić się nad formą, jaką dysponujemy w danym wieku, czy jest ona stosowna, czy niestosowna, tak jak mówił to pewien nasz znajomy. Natomiast drugą rzeczą, o której trzeba powiedzieć, jest to, że wiek i PESEL jest swoistym sygnałem alarmowym dotyczącym naszego pobytu, powiedzmy, na Ziemi na absolutnie w każdym etapie naszego życia. Są etapy, kiedy ten wiek jest bardzo ważny, są etapy, kiedy ten wiek, powiedzmy, absolutnie nas nie interesuje i etapy, kiedy zaczyna być ponownie dość ważny, a następnie kiedy zaczyna znowu nabierać na wartości, ponieważ wiąże się on z konkretnymi zmianami, które mogą dotyczyć naszego organizmu. Więc okres życia na Ziemi jest okresem ograniczonym. Ograniczonym czasem, możemy go porównać do, jak to ładnie ktoś powiedział, ilość podróży dookoła Słońca, jakie wykonujemy wraz z Ziemią. Im więcej tych podróży, tym lepiej. Natomiast generalnie rzecz biorąc, oprócz tego, ile mamy lat, należy tutaj bezwzględnie pamiętać o dwóch rzeczach, że wiek metrykalny nie ma nic wspólnego z wiekiem metabolicznym. Są to zupełnie dwie różne sprawy. Natomiast drugą rzeczą, o której należy pamiętać, że na pewne rzeczy mamy wpływ, na pewne wpływu nie mamy, ale na pewno nie możemy powiedzieć, że bierzemy los, jak to się mówi, jaki jest i absolutnie nie próbujemy przeciwdziałać, bo bardzo wiele zależy od nas samych. Natomiast bardzo istotną rzeczą z punktu widzenia naszego życia, z punktu widzenia naszego wieku jest to, żebyśmy zdali sobie świadomość, że pewne rzeczy dzieją się w naszym organizmie raz. Jeżeli raz dojdzie do prawidłowego wykształcenia organów, to będą one nam służyć przez całe życie. Jeżeli raz w naszym organizmie dojdzie do zaburzenia pewnego metabolizmu, uszkodzenia, choroby, wypadku, to może to lub prawie na pewno będzie skutkować to in minus na całe, całe nasze życie. Dlatego mówiąc o wieku, przede wszystkim na początku skoncentrujemy się nie na tym wieku, który kojarzy się raczej ze starością, tylko powiemy sobie wyraźnie o wieku, który dotyczy naszego wczesnego, bardzo wczesnego dzieciństwa. Jest to wiek podwójnie istotny, ponieważ dotyczy to najczęściej naszych dzieci, wnuków, osób będących pod naszą opieką. Jest to okres, kiedy nie możemy absolutnie powiedzieć, że dziecko jest za siebie odpowiedzialne, ponieważ ani nie ma nam narzędzi, żeby być za siebie odpowiedzialne, ani nie ma wiedzy, ani nie ma możliwości. Dlatego dzieci generalnie rzecz biorąc jesteśmy odpowiedzialni my, rodzice, opiekunowie, dziadkowie i z tego należy sobie zdać sprawę, że tu odpowiedzialność jest wyłącznie po naszej stronie. Zaczniemy sobie od wieku bardzo wczesnego, a więc etapu, który mają wpływ wyłącznie rodzice. To jest okres prenatalny, więc zanim się dziecko urodzi. W momencie, kiedy dochodzi do połączenia się dwóch komórek, powstaje nowe życie. W tym momencie już tak naprawdę decydujemy o tym, jaki będzie nasz organizm. To jest szczególnie istotny okres w naszym życiu. Oczywiście tutaj pakiet startowy, pula genów mamy, pula genów taty jest szczególnie ważna, ale na pewno też jest styl życia i środowisko. To już poświęcono temu olbrzymiej ilości informacji, że mama w ciąży nie powinna palić, mama w ciąży nie powinna pić alkoholu, tak? Natomiast generalnie dlaczego? Ponieważ jeżeli na tym etapie dojdzie coś w naszym organizmie do zaburzeń pewnych, do pewnych niedokształceń, niewykształceń organów, w tym momencie to dziecko będzie przez całe życie swoje nieszczęśliwe, tak? Więc z czego należy zrezygnować? Wspomniane papieroski, wspomniany alkohol, narkotyki i inne używki, ale także stresujące sytuacje, stresująca praca. Na pewno należy zrezygnować w tym etapie z ekstremalnego wysiłku fizycznego, z jakichś szczególnie, prawda, ekstremalnych skoków spadochronowych czy tym podobnych skoków na bungee, ponieważ te rzeczy mogą wpłynąć bardzo negatywnie na przyszłe dziecko. Należy zadbać o dietę, unikać w tej diecie pewnych rzeczy takich, które mogą w przyszłości wywołać alergię, a więc na pewno nie powinno w niej znajdować się wiele nabiału, na pewno w takiej diecie pod żadnym pozorem nie powinno znajdować się zbyt dużo cukru, ponieważ komórki tłuszczowe wykształcają się raz, jeżeli dziecko urodzi się raz z obarczonym, powiedzmy, bagażem komórek tłuszczowych, to te komórki już nie znikną. One całe życie będą dążyły do tego, żeby jak najbardziej napęcznieć <clears throat> i skażą nasze dziecko na bardzo wiele problemów, tak? W przyszłości zdrowotnych mogą mu zafundować cukrzycę, otóż stłuszczenie wątroby i generalnie rzecz biorąc dziecko to raz na całe życie będzie miało źle wykształcony układ immunologiczny, jak również układ hormonalny. Spożycie cukru, o czym często wspominamy, może spowodować nie tylko w przyszłości nadwagę, nie tylko może spowodować pewne choroby, które wykluczą go z radosnego, wesołego życia naszego dzieciaka.
Bardzo istotnym jest to, że wpłynie również na równowagę hormonalną, ponieważ duża ilość cukru decyduje o ilości, powiedzmy sobie szczerze, hormonów, bo sam jest hormonem, na przykład insulina, która wytwarza się pod wpływem obecności większego lub mniejszego poziomu cukru w naszym organizmie, ale będzie to również miało wpływ na tak zwany testosteron, ilość testosteronu w wodach płodowych naszej matki, a to wykształca naprawdę pewne cechy charakteru na całe życie. O tym sobie trzeba jasno powiedzieć. Jeżeli w wodach płodowych matki, bez względu na to, czy jest to chłopiec, czy dziewczynka, znajdowała się wyższa ilość testosteronu, to dziecko będzie mniej podatne na manipulacje, będzie bardziej walczyć o swoje. Jeżeli w wodach płodowych matki było mało tego testosteronu, a cukier ma na to bardzo duży wpływ, w tym momencie, drodzy Państwo, możemy być pewni, że będziemy mieli do czynienia z osobą pasywną, wycofaną, taką, którą jest łatwo manipulować, która w życiu będzie sobie radzić zdecydowanie trudniej. Ważną rzeczą jest, aby oczywiście matka korzystała z odpowiedniej ilości spacerów, aby matka korzystała z odpowiedniej diety, bogatej w minerały, aminokwasy, bogatej przede wszystkim w odpowiednią ilość witamin, ponieważ mówimy tutaj, organizm wytwarza się raz. Takim bardzo drastycznym przykładem tego, co mówię, możecie Państwo sobie sprawdzić tak zwana choroba Keshan, która wywiązała się w Chinach. Była spowodowana właśnie brakiem selenu w diecie, brakiem selenu w glebie w odpowiednim obszarze. Rodziła się bardzo duża ilość dzieci z tak zwaną kardiomiopatią, czyli raz nie wykształcił się prawidłowo mięsień sercowy, a kiedy się nie wykształcił, dzieci te chorowały, najczęściej umierały. Wystarczyło, że zabrakło jednego, jedynego pierwiastka. Mówimy tutaj konkretnie o selenie, ale proszę mi uwierzyć, że brak na przykład kobaltu, czyli brak witaminy B12 może nieść absolutnie podobne skutki, dlatego jeżeli ktoś decyduje się na styl życia weganina czy wegetarianina, bardzo musi uważać, żeby szczególnie ta witamina była obecna w jego pożywieniu, jeżeli przymierza się do bycia mamusią lub tatusiem w przyszłości, tak? Oprócz tego bardzo istotną rzeczą jest, aby ojciec, który oczywiście jeżeli jest w stanie zaplanować, że będzie ojcem, miał dietę również niskocukrową, ponieważ duża zawartość cukru ewidentnie wpływa na poziom testosteronu, jak i ruchliwość plemników, a więc jakość nasienia. Powinien jeść dietę bogatą w cynk, bogatą w mangan, powinien mieć odpowiednią ilość wysiłku fizycznego, powinien mieć odpowiednio zredukowaną ilość stresu, żeby był samcem prawidłowo przygotowanym do rozpłodu, prawda? No tu sytuacja jest oczywiście o tyle fajna, że jeżeli będzie nieprawidłowo przygotowany do rozpłodu, to będzie tylko wychowującym dziecko z przekonaniem, że jest jego dzieckiem, ponieważ kobiety mają wybitnie zdolny instynkt do tego, aby dobrać sobie właściwą i fachową pulę genetyczną. Także na to należy sobie zwrócić uwagę, żeby być tym, powiedzmy, samcem czy dawcą odpowiednio przygotowanym do tacierzyństwa, tak? Kolejnym okresem, który dzieje się również w naszym życiu tylko raz, to jest okres pierwszych lat życia, prawda? I to jest szczególnie istotne, tak jak wspomniałem o tym selenie w diecie, ale to samo dotyczy kobaltu, czyli witaminy B12, to samo dotyczy krzemu, ponieważ jest to okres krzemowy czy krzemowo-węglowy. Dotyczy to również, drodzy Państwo, obecności magnezu, bo to świadczy o mniejszej lub większej pobudliwości dziecka. Tak jak powiedziałem, brak nawet jednego minerału w diecie może doprowadzić do nieodwracalnych zmian i spowodować, że życie będzie albo nieszczęśliwe, albo wręcz bardzo krótkie takiego dziecka. Podobnie ma się sytuacja z nadmiarem toksyn, nadmiarem cukru i substancji psychoaktywnych, które są wprowadzane do naszego pożywienia jak najbardziej całkowicie legalnie, ale o tym powiemy sobie jeszcze na kolejnych etapach. Okres między 7 a 14 rokiem życia jest o tyle ważny, że ponieważ wtedy kształtuje się, można powiedzieć, pewna nasza świadomość, tak? Ponieważ duża część w tym okresie mamy dużą ilość neuronów w mózgu, a później po około 14 roku życia zaczną one, powiedzmy, wymierać, dojdzie do tak zwanego darwinizmu neuronalnego, tak, który będzie świadczył, który będzie po prostu na tej zasadzie, że te, które są niepotrzebne, a więc odpowiedzialne za to, co w życiu nam jest niepotrzebne, zostaną zastąpione, miejsce ich wykorzystają te, które są faktycznie używane. I to jest właśnie bardzo ważne. Na przykład na tym etapie wszystkie dzieci mają zdolności plastyczne. Jeżeli będziemy je pielęgnować, te zdolności pozostaną. Jeżeli nie, absolutnie nie będziemy ich w żaden sposób mieli w przyszłości, tak? To jest też okres ten między 7 a 14 rokiem życia, nawet uważa się, że wcześniejszym, bo to jest może czasami między 3 a 9, 10 rokiem życia, kiedy kształtują się, można powiedzieć, cechy płciowe, szczególnie u chłopców. To jest bardzo ważne, ponieważ dieta ma bezpośrednie przełożenie na wykształcanie się testosteronu w organizmie, natomiast to, czy chłopiec wykształci sobie takie, a nie inne organy płciowe, absolutnie będzie miało wpływ na całe, całe jego życie, czy będzie kimś zakompleksionym, czy kimś pewnym siebie, a również w wielu stopniach zależy to przede wszystkim od nas, tak? Po prostu na tym etapie, mówimy tym okresie 7-14 lat, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. To jest stare przysłowie, z którym należy się zgodzić i należy wziąć pod uwagę, że pewne nawyki, które wpoimy w tym momencie dziecku, będą tak naprawdę nawykami, które będą mu towarzyszyć na całe życie, tak? Pamiętajmy jedną rzecz. Dzieciak tylko i wyłącznie będzie powtarzał to, co robimy sami. Więc jeżeli ktoś prowadzi styl życia kanapa, pączek, gorzała, piwo, grill, a będzie opowiadał dziecku o zdrowym stylu życia, to nie przejdzie. Dziecko odwzoruje to, przynajmniej we wczesnym etapie, czego nauczy się od swoich rodziców, opiekunów, dziadków, którzy są dla niego najwyższą wyrocznią. Dlaczego należy naprawdę dbać o, można powiedzieć, zrównoważony, ale też urozmaicony rozwój. Sport najlepiej, żeby to dziecko się kształtowało. Nawet jeżeli jest to 5 minut dziennie, czy kilka wizyt na pływalni, czy nawet spacer niedzielny. Dziecko musi mieć zakodowane, że aktywność sportowa jest czymś dobrym. To powoduje, że jesteśmy zdyscyplinowani. 5 minut dziennie powtarzania słówek z języka angielskiego czy jakiegokolwiek innego języka, ale żeby to miało systematyczne, tak? Uczymy dziecko, że ono jedząc się odżywia, a nie żre. To znaczy pamiętamy, że nie dajemy mu czegoś, co ma zaspokoić zespół nagrody w jego mózgu, tylko pamiętamy o tym, że ma dostarczyć niezbędnych składników do prawidłowego rozwoju dziecka. Ale oczywiście to jest dziecko, znajdujemy czas, oprócz tego, że jesteśmy zdyscyplinowani, pracowici, mamy miejsce na sport, mamy miejsce na zdrowe odżywianie, mamy również czas na rozrywkę. Życie dziecka ma być przede wszystkim życiem wesołym. Mamy również czas na deser, więc jeżeli to jest raz w tygodniu, to na pewno z tego tytułu nic złego się nie dzieje. Więc to jest bardzo istotne, podsumowując ten okres, kiedy mamy do czynienia z nieodwracalnymi i niepowtarzalnymi zmianami na etapie kształtowania się młodego organizmu, powiedzmy od okresu poczęcia po mniej więcej 14 rok w życiu. Później przechodzimy sobie dalej, okres 16-35 lat możemy sobie pominąć, to jest okres nieśmiertelności, organizm wybacza wiele, nieprzespane noce, stres, imprezy, złą dietę, narkotyki, alkohol. Tu tak naprawdę mamy tak dobre zdolności regeneracyjne organizmu, że absolutnie tak naprawdę większość ludzi nie zwraca najmniejszej uwagi. Najpierw tam szkoła, studia, kariera, pieniądze, pozycja, dom, prawda, to jest w tej chwili istotne. Tak? Taki pierwszy okres refleksji następuje mniej więcej w okolicy 35 roku życia, bo wtedy tak naprawdę do tego okresu to takimi, którzy dbają o swój styl życia, czy zdrowy styl życia, to są najczęściej sportowcy czy profesjonalni sportowcy, bo muszą, prawda, się dobrze prezentować, czy być w dobrej formie i oni wiedzą, jak to jest istotne. I drugą, powiedzmy, grupą to są tam, powiedzmy, modelki, aktorzy, czy ludzie fizycznie żyją ze swojego wyglądu ciała i tak dalej. To są osoby, które faktycznie wtedy dbają. Natomiast tak jak mówię, większość ludzi ma okres nieśmiertelności i to ich nie interesuje. Ale około, tak jak powiedziałem, 35 lat zaczynają się tak naprawdę pewne sygnały, że pewien etap w naszym życiu się skończył. W mojej ocenie jest to drugi po okresie kształtowania się i rozwoju nowego życia najważniejszy okres w życiu człowieka, tak? Bo to jest u jednych 35 lat, u drugich 45 lat. Jest to często punkt zwrotny, który powoduje, że już nigdy nic nie będzie takie, jak było poprzednio. Dlaczego? Ponieważ jest to okres, kiedy jeszcze możemy nie dopuścić do pewnych nieodwracalnych zmian w naszym organizmie i powodować, żeby jak najdalej przesuwać takie zmiany wynikające z wyniku zużycia organizmu w czasie, niż później tylko i wyłącznie żyć z nimi, serwisować je, czy tak jakby łagodzić objawy. Więc to jest okres 35-45 lat, prawda? To jest taki okres, kiedy, jak to się mówi, należy usiąść, podziękować Panu Bogu, opatrzności, w zależności kto w co wierzy, że przede wszystkim się nadal żyje, bo jak się człowiek rozejrzy dookoła, to wielu rówieśników już może brakować, tak? Więc nie jest to powód bynajmniej do marudzenia, to jest powód do tego, żeby podziękować, że tak jest. Po drugie, wypadałoby siąść i nie kusić dalej losu, a więc dojść do wniosku, że skoro dojechałem w miarę przyzwoitej formie do tego etapu, no to wypadałoby coś ze sobą zrobić, żeby w tym momencie jak najbardziej, żeby w tym momencie dalej miało miejsce pozytywne życie, a nie żeby to było powiedzmy coś, co zagraża naszemu życiu, czy zmienia nasze życie w wegetację. Natomiast dlaczego mówię, że to jest 35-45 lat? Bo w zależności od tak zwanego pakietu genetycznego, stylu życia, środowiska życia, sposobu życia, jest to okres, kiedy nasze zdolności regeneracyjne stają się coraz mniejsze, tak? Kiedyś było tak, że mieliśmy tych zdolności więcej niż potrzebowaliśmy. Tutaj dochodzi mniej więcej taki moment, że one się równoważą, tyle ile potrzebujemy, tyle mamy. Natomiast później ta szala zaczyna się powolutku przechylać w stronę taką, że nasze zdolności regeneracyjne są mniejsze niż faktyczne potrzeby. Tutaj oczywiście, tak jak mówię, zależy w jaki sposób prowadziliśmy się przez te 35-45 lat życia. Natomiast na pewno kobiety, które rodziły i to rodziły wielokrotnie, miały ze sobą zarwane noce i tak dalej, powinny podejść do tematu swojego zdrowia szczególnie w sposób poważny, ale kobiety cechuje większa inteligencja zdrowotna niż mężczyzn, natomiast generalnie jest to taki dobry okres, że można zacząć robić coś dla siebie. Po 35 roku życia jest okres, kiedy należy zacząć inwestować, jeżeli poważnie myśli się o długowieczności i o tym, że chce się mieć szczęśliwą, udaną starość, bo później z każdym rokiem będzie to już coraz później. Praktycznie po 45 roku życia możemy już tylko podchodzić do naszego życia w sposób taki, że hamujemy ujemne skutki naszego starzenia lub tylko łagodzimy objawy, bo pewne zmiany są już na przykład nieodwracalne, czyli pewne procesy degeneracyjne nerek, wątroby, stawów, kręgosłupa, mózgu już się nigdy nie cofną, tak? W tym momencie należy sobie o tym powiedzieć. Oczywiście warto wspomnieć, że ten okres 35-45 lat to jest taki okres, kiedy Próbujemy przeżywać drugą młodość i mówię, wiele osób decyduje się wtedy tam na zmianę partnera, zmianę stylu życia, tak, prawda, kupienie kabrioletu, realizowanie podróży życia. Może to dobrze, może niedobrze. Wiele osób decyduje się na operacje plastyczne, tak, ale pamiętajmy, że to jest tylko uzupełnienie. Przede wszystkim musimy spojrzeć sobie, co w naszym życiu wymaga zmian, żeby ten okres, powiedzmy, naszej emerytury czy drugiej części życia był okresem szczęśliwym, a trudno wyobrazić sobie jakiekolwiek szczęście, jeżeli brakuje nam tak naprawdę zdrowia. 40, 35, 45 lat to jest przede wszystkim też okres szalonego rozczarowania i problemów z poradzeniem sobie z rzeczywistością ludzi, którzy otrzymali tak zwaną dobrą pulę genetyczną od rodziców, od natury, od losu. Tak? To byli ludzie, którzy nie musieli specjalnie dbać o swoją dietę dotychczas. Byli to przystojni mężczyźni, były to piękne kobiety zgrabne, którym tak naprawdę metabolizm wiele wybaczał. Tak? Po 40 roku życia, jeżeli tak naprawdę widzimy fajnie zbudowanego faceta czy szczupłą kobietę, możecie być pewni, że to już nie jest genetyka, to już jest tylko i wyłącznie tytan pracy, to jest ciężka robota tego człowieka nad tym, żeby sytuacja wyglądała tak, jak wyglądała. Po 45 roku życia spada zdolność do zapamiętywania, spada plastyczność mózgu, spada ilość tkanki kolagenowej, spada jakość tkanki łącznej, co się przekształca na wszystkie nasze organy, na zapamiętywanie, jakość życia. Tracimy co roku 2% mięśni, tym samym spada ilość mitochondriów, które posiadamy w naszym organizmie. Zaburzona zostaje równowaga hormonalna, wzrasta insulinooporność, spada ilość testosteronu, spada ilość hormonów żeńskich. Tak naprawdę pojawiają się problemy ze snem i koncentracją, problemy z zapamiętywaniem. Układ odpornościowy nie jest już sprawny, łatwiej złapać jakąkolwiek infekcję, łatwiej złapać chorobę nowotworową. Wątroby, nery, płuca są już znacznie słabsze, procesy filtracji, które zostały są powierzone, są już w zdecydowanie gorszym stanie. W zdecydowanie gorszym stanie jest flora jelitowa, więc to jest moment, kiedy możemy jeszcze to wszystko pozbierać do kupy, zregenerować i naprawdę cieszyć się fajną jakością życia. No tutaj, ponieważ często lubię wrzucić sobie jakąś sentencję życiową, cytat, w momencie między 35 a 45 roku życia jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jest cytat z Wiedźmina Sapkowskiego, że jest taki moment w życiu, że należy albo srać dalej, albo opuścić wychodek. I to jest właśnie, drodzy Państwo, ten moment. Albo decydujemy się, że nic nie robimy i w tym momencie jeszcze siłą rozpędu lecimy przez jakiś czas, zarabiamy fajne pieniądze, cieszymy się, ale tak naprawdę po 50 roku życia stan naszego zdrowia być może nie pozwoli nam się tymi pieniędzmi cieszyć.
Nasza pozycja zawodowa ulegnie osłabieniu, ponieważ zastąpią nas młodsi, silniejsi, bo pamiętajmy, że taki jest element ewolucji, tak, że ewolucja to jest przede wszystkim zwycięstwo silniejszego, ale to jest też niestety, drodzy Państwo, śmierć słabszego, tak? Więc generalnie należy sobie zdać sprawę, że jeżeli chcemy zawalczyć, to jest to właśnie w życiu ten moment. To jest moment, kiedy decydujemy, inwestujemy dalej w przyszłość, czy biernie godzimy się z losem, dryfujemy w kierunku gorszej jakości życia, prawdopodobnie szybszej śmierci, bólu, cierpienia, które będzie na nas spadało z czasem. Klasyczna diagnostyka. Co mi dolega? PESEL. Co mi dotychczas dolegało? Absolutnie pełen rachunek sumienia. Chorób, jakie mieliśmy, życia, jakie prowadziliśmy, tego, co mogło wpłynąć na to, że nasze zdrowie jest w takim czy innym stanie. Tak? Co spotkało moją rodzinę, należy się rozejrzeć, na co chorowali bliscy, na co chorował brat, siostra, mama, ojciec, dziadek, babcia. Jak dotąd nas to absolutnie nie interesowało. To jest ten moment, kiedy należy właśnie zacząć się tym interesować. Co dzieje się z moimi najbliższymi, tak? Którzy żyli koło mnie, wyrastali koło mnie, jak się starzeją, co im się złego dzieje i jak to wygląda, tak? I to jest, co jeszcze tutaj warto powiedzieć, tak? Że ta świadomość, tak? Przede wszystkim ta świadomość, że jeżeli 35-45 lat nie dokonam pewnych decyzji i nie wprowadzę ich w życie, tak? To później tak naprawdę pewnych zmian nie cofnę i muszę nieść jasno konsekwencje swoich decyzji. No więc mówię, po 45 roku życia to już jest okres taki, jakby to powiedzieć, luźniejszy. Tak, powolutku zaczynamy godzić się z losem, do człowieka dochodzi świadomość, że pewna ilość kotletów, którą mogliśmy zjeść, już zjedliśmy, czy to będzie 100, 200 czy 500 schabowych i tak możemy zjeść przysłowiowego jednego lub dwa, tak, ponieważ możliwości są ograniczone, spadają wymagania względem życia, wygodne mieszkanko jest znacznie wygodniejsze niż piękna rezydencja, już mi się tak wcale naprawdę nie chce strzelać z młodszymi o dobrą pozycję zawodową, to już jest taki okres, że bardziej zaczynamy sobie powolutku cenić święty spokój. Ale tu jest bardzo niebezpieczna pułapka, bo o tym musimy też, drodzy Państwo, pamiętać, że możemy zatrzymać na pewnym poziomie nasz organizm, nie musimy godzić się z tym, żeby jakieś zmiany degeneracyjne postępowały dalej, nawet jeżeli one już powstały. Nie możemy godzić się ze stwierdzeniem, że jak coś nas boli, to musi boleć, ale jedną rzeczą, która jest szczególnie niebezpieczna, na pewno nie możemy zgodzić się z tym, że wszystko w życiu już było, tak, i pewne sprawy już nie mają znaczenia, tylko dryfujemy, prawda, do ostatecznego rozwiązania, tak, naszego bytu na ziemi. Natomiast kolejnym niebezpiecznym etapem jest emerytura. Emerytura jest szczególnie ważna, czy to jest 60, 65, czy ona będzie kiedyś później, czy w ogóle będzie, tak, bo uważa się, że najbliższy kryzys, jaki ma być wywołany na rynkach światowych, to ma być właśnie z niewypłacalnością funduszy emerytalnych, więc generalnie tak czy tak, jeżeli ten okres nastąpi, to wiąże się to nieodwracalnie po pierwsze ze zmianą stylu życia, opadnięciem pewnej adrenaliny i spadek, brak obowiązków i brak codziennej rutyny, czy zmiana codziennej rutyny jest wystarczającym zabójcą dla obu płci. Tak naprawdę jest dużo bardziej statystycznie niebezpieczna dla facetów niż dla kobiet. Panie, które tam są babcią, zajmą się ogródkiem, pójdą sobie na uniwersytet trzeciego wieku, one sobie tu świetnie poradzą. Panowie niestety często, jeżeli nie mają hobby, wnuków, jeżeli nie mają, nie wiem, jakiejś pasji, to w tym momencie tak naprawdę jest to często tak, że 65-67 lat ta śmiertelność tutaj wśród mężczyzn zdecydowanie wzrasta, a jest to absolutnie idealny moment, żeby zacząć swoje życie na nowo, zacząć się zajmować, uporządkować harmonogram dnia, zacząć realizować w miarę możliwości pewne plany, które zawsze były przesuwane na później. Dokładnie będziemy to, drodzy Państwo, omawiać pewnie w późniejszych wykładach, przy wielu sposobnościach do tego wracać. Natomiast proszę nie lekceważyć objawu diagnostycznego, jakim jest PESEL, ponieważ dotyczy wszystkich i tak jak powiedziałem, jest kilka momentów zwrotnych, które w mojej ocenie Państwu wymieniłem. To jest okres, powiedzmy, od momentu poczęcia do 14 roku życia, kiedy odpowiadamy za nasze dzieci. Później jest to okres 35-45, kiedy w mojej ocenie następuje najbardziej ważna chwila w życiu, bo decydujemy się na pewne zmiany lub też się nie decydujemy. Później jest ten okres emerytalny, który jest drugim okresem, kiedy musimy przestawić pewne rzeczy w swoim życiu i dzięki temu możemy naprawdę zafundować sobie ekstra starość, która bynajmniej nie kojarzy się tam z najgorszymi, jakby to powiedzieć, wzorcami, które tam pokazywani są ludzie otępiali, kalecy, niedołężni. Tu bardzo wiele, o ile nie wszystko, zależy tak naprawdę od nas. Dziękuję za poświęcony czas, dziękuję za to, że znaleźliście chwilę, żeby być na naszym kanale. Mówię, natomiast kolejny wykład, na który chciałbym dzisiaj z Państwa zapraszać z serii domowej diagnostyki, to jest bardzo niebezpieczny objaw, fundowany nam za darmo. Jest to tak zwany zespół ciasnego paska. Żebyście Państwo wiedzieli, z czym się to wiąże, kiedy nasz pasek zaczyna być dla nas coraz bardziej niebezpiecznie ciasny, bo to jest bardzo, bardzo istotny objaw diagnostyczny, którego nie wolno nam ignorować. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
usłyszenia.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.